Uroczystości takie ważne kościelne są wprowadzane do kościoła. Tutaj w Białogardzie w kościele Świętej Jadwigi są relikwie jej, sprowadzone gdzieś przez księdza Tadeusza Wilka z Niemiec.
Mhm.
Kult taki jako taki relikwii istnieje, ale nie jest to kult równoznaczny z Eucharystią, bo to jest istota chrześcijaństwa, natomiast nie, istotą nie jest czczenie cnót heroicznych, które wyznawali poszczególni święci czy błogosławieni.
Mhm.
Nasz kościół był wybudowany w przeciągu 12 lat. Zmniejszyliśmy trochę te koszty budowy z tego tytułu, że otrzymaliśmy gratis projekt tego kościoła, który wcześniej był realizowany w Koszalinie. I ten kościół jest repliką świętego Kazimierza, z tym, że nie ma tych zejść takich amfiteatralnych, tylko jest posadzka równa.